No i obiecany dzisiaj czwarty odcinek w tygodniu w sumie już. Yy, także dzień dobry, Formo Eldonarionie, Hunter na mikrofonie. Kolejny odcinek ze Slime Ranchera, w którym yy, będę robił kolejne rodzaje slime'ów, ponieważ tak, mam połączonych rodzajów i już patrzę ile. Mam połączone yy, te z tymi. Mam połączone, miodowe miałem jeszcze ogarnąć z kryształowymi. Miodowe z kryształowymi chyba jeszcze mi zostały tylko do ogarnięcia ze wszystkich rodzajów. A nie, bo jeszcze zostały... Widzisz, jeszcze jeden rodzaj został do zrobienia. Został jeszcze odoniony, przecież odoniony. No, dobra, to już wiem. Miodowe zrobimy w takim razie z... Zostały cztery rodzaje, słuchajcie, do ogarnięcia. Bo ten mamy, ten mamy, ten też, ten, ten, ten jest ok. Ten spoko, ten, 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 ten... Tego nie ma. Zostały różowe, zostały miodowe, zostały kryształowe i zostały sabry. I będę miał wszystkie ogarnięte. I ja wszystkie te właśnie, yy, które wymieniłem, chcę zrobić na jednej farmie. Czyli już tutaj będzie wszystko. Tu będą wszystkie rodzaje dosłownie plortów. Reszta to będą po prostu... Yy, reszta to będą po prostu, jak to się nazywa? Yy, reszta to będą po prostu yy, zbiorniki na inne rzeczy. Tam były ogniste, tam będą miodowe, jakieś tam ogarnę, ogarnę. No. Także potrzebuję plortów. Czy mam saber plorty? Ty, ja mam siedem tych... A, bo już mi odkłada, dobra. Ale nie mam saber plortów. I saber plorty będę musiał sobie załatwić. Ale to jest żaden problem. Bo tylko potrzebuję saber plortów tak naprawdę. Kryształowe mam. To teraz jak to zrobić? Pomyślałem sobie właśnie, żeby zrobić tak, że miodowe będą z saberami, a kryształowe będą z różowymi. I wtedy będę miał zachowane wszystko, co chcę. Tak, tak, mam mogę wybór. Albo na przykład mogę zrobić miodowe z tymi, a kryształowe z tymi. Yy, ale zrobię tak, że one będą sabery i, i z tymi. Bo to są dwa, drabie, dwa drapieżne. I damy, tak wymieszamy, że będzie jeden z tym, drugi z tym, znaczy będzie jeden z tym, drugi będzie z tym. Czyli potrzebuję saberowych plortów. Saberowe plorty potrzebne są, czyli lecę ogarniać saberowe plorty, yy, a, a resztę to się ogarnie bezproblemowo. Dobra, yy, gdzie się szło? Tu się szło.
Potrzebne mi jest kuka dupa. Jakiekolwiek żarcie. Kolejna kuka dupa, kuka dupa. No trochę skurwysyny żrą, ale... Spoko, spoko, ogarnie się, nie? Ten już przedojrzały. Mam owoce. To mogę w takim razie teraz polować na... Mam warzywa i mam owoce. Mam dwa rodzaje, które są mi potrzebne. Bo mogę sobie polować zarówno na te, które wymagają owoców i te, które wymagają warzyw. Oczywiście zmieszane, tak? Bo jak wiecie, sabery same z siebie nie występują w grze, bo są uznawane właśnie te slimy jako gatunek wymarły. I dlatego właśnie nie można, nie można ich zdobyć w inny sposób, przynajmniej z tego co ja wiem, niż właśnie w krzyżówce. A plorty te też są potrzebne oczywiście. No chodź. Nawet nie mogę trafić, kurde. Ten od razu tutaj wstał na moich oczach, także też go zbieram. A te kukaduba też mi są potrzebne, ponieważ będę sobie... O, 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 o. Jeden, super. Też mi są potrzebne, ponieważ będę chciał y, odblokować sobie też tutaj to rancho, które jest obok. Dobra. Day. Yy, tak myślę. One wszystkie tu na mnie lecą mocno. Masz. Jaki zadowolony od razu. Trzymaj. Cztery. Trzymaj. Gordo się pojawił, czyli Tar się pojawił, przepraszam. Zawsze mi się mylą. Tar i Gordo. Trzymaj, bo ty lubisz mięsko, nie? Nie! <laughs> Ja tu nie dam. Tak łatwo.
Yy, proszę bardzo. Oddaj! No nie no, kurwa! Ja już te kury wolę sobie ogarnąć. Prościej mi będzie. Tylko już bym miał z drugiej strony z głowy, ale... O, czekaj, czekaj. Proszę. Jest. Jest osiem, dobra. Tutaj nie wiem, gdzie jestem, ale chyba wiem, pamiętam jak wrócić. Także ja stąd spierdalam od razu. Oddaj, oddaj. Nie! Oddaj! No. I tu jest druga kulka. dwadzieścia siedem, dobra. O, nawet Hunter są. Jeszcze pozbieram tych, tych. Dobra, gdzie było wyjście? Ja kompletnie nie pamiętam, gdzie wyjście było. Może tutaj? Nie, tutaj nie było wyjścia. Muszę znaleźć wyjście. trzydzieści jeden. O, trzydzieści jeden. Myślałem, że trzydzieści. Ale widzę, że jestem w kompletnie innym miejscu. Bo nie byłem przy właśnie... Tu jest jakby było wyjście, ale nie działa. Może przez stary? Nie, dziwne aż. Dziwne, ale dalej nie działa, a ja muszę jakoś wrócić. To teraz pytanie, jak? O! Kojarzę to miejsce. Kurwa, gdzie tu wyjście jest?
Zrobimy tak. Zaraz znajdę to wyjście. Gdzieś je znajdę. Kurwa, jak pszczółka Maja, gdzieś jest, choć nie wiadomo gdzie, ty. Żygnę. No nie ma. Jest, dobrze. O matko bosko, udało się. A to spicy tofu to to zbieram, nie wiem w ogóle po co nawet, ale zbieram. Dobra, udało się wrócić. Udało się wrócić, co jest dla mnie olbrzymim, yy, olbrzymim wyczynem. Naprawdę, to jest olbrzymi wyczyn dla mnie. Jest osiem, jest chyba osiem. Żarcia tylko nie mają. Kurwa. Cytrynki. Miałem tu gdzieś cytrynki. Może tam miałem cytrynki. W magazynie. Tu miałem cytrynki. Tu miałem wpis do cytrynek. Zaraz dorzucimy tam cytryny i będą, będą cały czas miały. Dobra. Zapomniałem kompletnie o tym. A trzeba ogarnąć te cytryny. Dobra. Dorzucę. Bo to jest, tego się najbardziej boję, nie? Tych, tych właśnie... Tego właśnie, że one będą spierdalały. One nie mogą spierdalać.
A powolutku zaczyna im się właśnie dobrze, dobrze, że one, one nie muszą one nie muszą jakoś kombinować, one po prostu sobie idą i sobie biorą, nie? To jest właśnie plus. Dobra. Zostały mi dwa do zrobienia. Czyli bym zrobił y, miodowe z kryształowymi. To teraz muszę lecieć po siedem miodowych. Jezus Maria, bałem się, że to jest ten. Po siedem miodo-, po osiem miodowych, przepraszam, muszę lecieć i muszę lecieć po osiem różowych. Bajka. osiem miodowych i osiem różowych to jest, słuchajcie, nic. Najgorsze za mną. Jestem mega szczęśliwy, naprawdę, że udało mi się to wszystko ogarnąć. Najwięcej czasu straciłem w tej dziczy, bo tam... Tam naprawdę było ciężko. Tutaj osiem różowych, żeby znaleźć, to jest bajka. Kolejny różowy. I kolejny. Przechodzimy sobie przez straszne tereny. Różowy, miodowy, miodowy, o jest. Myk, Honeja nie chcę, tego chcę Honeja. Czemuż kurwa urósł. Chodź miodowy, wypad. Chodź. Chodź. I chodź. No i dobra, ja mam wszystko, co chciałem. Ogarnąć trzy różowe po drodze to to jest najłatwiejsze, co może być. Dorzucić tylko jeszcze plortów do stanowisk. I tyle. A, polecę sobie tako. Będę biegał. Skończyła mi się czekolada. No to jest mój dzisiaj, słuchajcie, siódmy materiał, który nagrywam, a chcę jeszcze nagrać tych materiałów dzisiaj. Uff. Jakbym tak z dziesięć nagrał, to byłbym mega zadowolony.
I osiem. I super. I będę miał całe rancho kompletne. Wiadomo, że jeszcze czeka mnie tylko przerzucenie żarcia, które no będę musiał na razie jakoś tam posegregować sobie, tak? Ale to już jest, to już jest bajka do zrobienia. To tutaj wrzucimy miodowe. Ale one fajnie wyglądają. No i przerzucenie dużej ilości mint mango, którego mam po prostu ogrom. Tym mogę palić w tym. Tym mogę palić dla yy, właśnie też yy, slime'ów. No, mogę działać cuda tak naprawdę. I jeden magazyn, w którym będę miał dwanaście różnych rodzajów właśnie plortów. Oczywiście miodowe wiadomo, że, znaczy nie miodowe, tylko złote przerzucę do innego. No to to jest bajka. To jest naprawdę, słuchajcie, bajka. No co, zostało mi tylko przerzucić tak naprawdę wszystkie rzeczy. To sobie poprzerzucam już. Poprzerzucać, pouzupełniać. I teraz mam plus, bo zobaczcie, z jednej strony lecę po warzywa, z drugiej lecę po owoce. Zbieram wszystkie z magazynów, lecę rozdawać. Yy, zajebista sprawa. Kolejne, kolejne co mogę zrobić. Yy, na innych farmach będę hodował kury. Bo są dwie farmy i tam będę sobie hodował zwykłe, zwykłe i kamienne i, yy, i te, i briary i paintedy. I ja je sobie tam zostawiam. One sobie tam się hodują. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. I w tym momencie miałbym tak naprawdę wszystko. Na każdą okoliczność byłbym przygotowany. Gdyby coś się stało, to wtedy mam zastępstwo, tak? Pięknie, poodkładane, siedem stów. Teraz oka oka. Potem dorzucę jeszcze zabawki, żeby wiadomo, miały się gdzie bawić. Ale połączenie krystali z tymi, ja nie pomyślałem, że to takie ładne może być, naprawdę. Aż byłem zdziwiony.
Zaraz im tam rzucę, żebym... Też nie, one wytrzymają chyba. Dobra, rzucę im. Macie. Bawcie się i szukajcie sobie. No, kurde. I teraz, i tutaj damy właśnie yy, kryształowe, tam, przepraszam, kamienne z mozaikami były. Tu damy kryształowe z różowymi, tutaj damy oka oka i one też będą zadowolone. Tutaj co mam? Cebulki. Cebulki były właśnie dla tych, których jeszcze nie korzystałem. Kury to na razie wyjebane jajca. Silver partnershipy mogę na razie rzucić do mozaików, żeby one miały tam co jeść. Na razie wrzucę te. Jak są, to już niech ten, niech... Yy, niech będzie, nie? Tych też poza tym pozabieram. Bo będę chciał wyburzyć ten magazyn i zrobić właśnie... Tylko tutaj miałem gingery, nie? Nie, nie miałem tu. Czyli ten już do wywalenia jest tak naprawdę. Bo żadnych kur stąd nie chcę. Tych tofu też nie chcę. Będę chciał, to sobie poogarniam potem. Dobra, to do wyjebania. Koral. Ciach, ciach, ciach. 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 Wrzucam osiem. Wrzucam od oniony do karmienia. Oczywiście ustawię taką prędkość. Ogarnę sobie szybko jeszcze kryształowe. Karmimy. One ładne nie muszą być. One muszą jedynie, jedynie dawać hajs. Okej, to mam. To sobie przerzucę tutaj, bo na pewno głodują. Tak, to macie w takim razie tam trochę. Bawcie się. Jeszcze jeden mi został Crystal Plort. To go dorzucę, bo tam jeden nieprzemieniony. Tak? No, trzymaj, synek. O kurwa! Jakim cudem? Ja pierdolę! O kurwa.
To coś mi się... Coś mi się wydaje, że tutaj muszę dać... Yy, tu muszę dać tamte kwantumy, a te przerzucimy tutaj. Ja pierdolę, a mi pozabierało. O. I to te najgorsze w sumie do zrobienia, no. Kurde. Jestem wstrząśnięty. Że się gordo zrobiło. Nie spodziewałbym, czy tary, przepraszam. Nie spodziewałbym się, że się tary zrobią. No i chuj. No trudno, no trzeba będzie zrobić na nowo, nie? Mam nadzieję tylko, że plortów pozbierałem, to ja po kwantumy wtedy polecę. Mam nadzieję, że tylko kwantumy, kwan ten, że są plorty pozbierane. A na pewno są pozbierane. Ale jeszcze dla pewności sprawdzę. Ajajaj. Jeszcze tamtych pod, podrzucę trochę. Dobra. Kurwa mać. To mnie zaskoczyło. Będę musiał sprawdzić dokładnie, przez którego to się stało. No, któryś mnie tam zaszokował. Ajajajajajaj. No trudno, no zdarza się, widzowie, no. Ale naprawdę nie spodziewałbym się kompletnie, że tak się stanie. Ale mi się wydaje, że od tych wiatrowych właśnie coś się przerzuciło. I one złapały po prostu. Jak w razie czego są, dobra, super. Są kwantumy, są te, dobra, gitara. Prickle Piry miały pójść tam. Które głodne są. E, niech wytrzymają, będzie potem. Prickle Piry miały iść do... A, do tych miały iść. To ja może zrobię tak, że od razu pozbieram tych cytryn. Zrobimy przenosiny zrobimy. I ja sprawdzę, czy to faktycznie sprawa tych latających, bo te latające faktycznie one mogą, mogły tak zrobić.
Tu damy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powrzucam wszystkie. Ale kurde, kto by pomyślał, nie? No bo one mają w sumie zasięg, nie? Te, te. Dlatego trzeba będzie je chyba odizolować. Proszę. Także mi się wydaje, że... Że to dlatego. A autokolektor w tym momencie bym dał co minutę. Ja sobie ustawię w modyfikacji, żeby autokolektor zbierał co minutę. I powinno być wtedy git. No zobacz, to te wyrzucają plorty. I one wlatują do innych? O nie, kurwa. Znowu, dobra. Czyli to te są winne. Dobra, zapisuję grę. Ja to potem ogarnę, słuchajcie. Będę musiał na nowo to zrobić. To na live sobie to ogarniemy. Jakoś to trzeba będzie zrobić, kurwa, bo to właśnie przez te latające zajebańce to one rozpierdoliły mi. Czyli będzie trzeba im znaleźć inne miejsce po prostu. Dobrze, także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Kolejny odcinek yy, czwartek, piątek, sobota, godzina siódma rano. No i w niedzielę postaram się zrobić live'ika. Także to było na tyle. K C was widzowie, do następnego, trzymajcie się and yo!